Gdy dostrajamy się do wyższych częstotliwości, czyli to znaczy do wyższych wymiarów, czyli gdy wychodzimy z tego sposobu myślenia świata trzy D poza umysł świadomy trzy D, wówczas zaczynamy widzieć więcej, czuć więcej, rozumieć więcej. I wiecie, aby wyjść z tego kołowrotka świadomego umysłu trzy D, niezbędne jest, po prostu niezbędne jest zmierzenie się ze swoim cieniem. Praca wewnętrzna z cieniem, ten shadowwork, to jest to, co nas prowadzi ku naszemu światłu. I w momencie, kiedy to zrozumiemy, tak wiecie, wewnętrznie, nie poprzez umysł, poprzez y, tylko i wyłącznie y, to takie logiczne rozumowanie, ale poprzez y, dostanie się do tej swojej wewnętrznej świadomości, wewnętrznej mądrości, gdy zaczynamy pracować ze swoim cieniem, coraz bardziej i coraz bardziej i coraz bardziej odkrywają się w nas pokłady światła i pokłady mądrości, wiedzy, która wykracza, daleko wykracza poza to, co znane, poza tą tak zwaną ludzką świadomość trzy D. I to jest, z jednej strony jest to bardzo proste, żeby to zrozumieć, ale z drugiej strony te nasze wewnętrzne ograniczenia, właśnie te blokady, ograniczające przekonania, rany, traumy, to wszystko zakrywa w nas to wewnętrzne światło, czyli tą wewnętrzną, wielowymiarową percepcję tego, kim my naprawdę jesteśmy.